Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za 77. Dziś mamy kosmiczne 7, Big 777, Super Bonus, Lucky Day, kierunek kasa, extra pensja, pensja, Super 13, Super 7, Super linie i czas na kasę. Zdraping za 77. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Czas na kasę. Numer 10. 10 zł, złotówka, dwójka, dwójka, złotówka i dycha. Tutaj pusto. To może od razu super linię. Jakoś nie przepadam. Numer 19. Lody, słońce, motyl, serce. Sakwa, księżyc, piłka, tęcza. Diament, ptak, rolki, klucz. Czapka, arbuz, łódź, podkowa. Kości, parasol, rower, cytryna. Słoń i klapki. No i kontrolne różne. Super 7, 78. 3, 5, 4, 2, 9, 8 i 6. Super 13, numer 36. 25, 59, 58, 39, 46, 20 i 51. Pensja. Numer 6. 24, 19, 26, 27, 32, 20, pensja i 9, także tutaj pusto.
Ekstra pensja numer 31. 17, 33, 19 i 4. 1, 35, 24, 9, 31, 8, 3, 4, 22 i ekstra pensja. A i pod czwórką była piątka i kontrolne 3 razy S. Kierunek kasa. Numer 14. 34, 37, 22 i 3. 1, 23, 24, 31, 16, 33, 27, 35, 4 i 32 i tutaj pusto. Lucky Day numer drugi. 31, 32, 48, 28, 57, 55, 26, 43, 49, 41, 47, 24, 11 i 33. Tutaj pusto. Super bonus numer 19. Koniczyna, winogrono, bank, klucz, świnka, dzwonek, monety, księżyc, safe, korale, banany, arbuz, pierścionek, plik, garniec, worek, portfel, zegarek, wiśnie i gwiazda. No i tutaj pusto. Big 777, numer 23. O, 7, 7, wiśnie, koniczyna, jabłko, diament, truskawka, gwiazda, banany, tutaj pusto.
Gra 11, banknot dzwon, monety jabłko, monety bank truskawka i ostatnia szansa. No i tutaj pusto, także sprawdźmy, co tutaj wpadło pod dwoma siódemkami. No pod dwoma siódemkami wpada dyszka razy dwa, także pięknie. Dwie dyszki w bigu wpadają. I zostaje kosmiczne 7 z numerem 10. I kosmiczne 7, cytryna, winogrono, zegarek, jabłko, diament, awokado, kłódka, tornado, ananas, plejada, perła, narty, piłka, rakieta, portfel, teleskop, tęcza, klucz, melon, korona, astronauta, chmury, antena, obcy, słońce, palma, gwiazda, wiśnie, kwiat i na końcu kometa, a w bonusie złoto. Także tutaj przegrana. Kontrolne różne. Podsumowując dzisiejszy zdraping, wpadły dwie wygrane, także na 77 zł udało się odzyskać w bigu dwie dyszki i w ekstra pensji piątkę, co w sumie daje 25 na 77, także tak wyszło jak wyszło. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie kciuki za następne zdrapingi, wszystkiego dobrego, na razie, cześć!